Powrót treningów po przymusowej przerwie. Parasol Wrocław to klub sportowy szkolący młodych adeptów piłki nożnej od trzydziestu ośmiu lat. Czy kwarantanna odcisnęła piętno na formie zawodników? kampustv postanowił to sprawdzić.
Na okres pandemii przenieśliśmy się do internetu. Zaczęliśmy prowadzić bardzo wiele akcji aktywizujących naszych zawodników, pozostając w domach. Czy to były ćwiczenia fizyczne, czy różne zabawy dla najmłodszych, ale cały czas staraliśmy się utrzymywać kontakt z naszymi zawodnikami.
Treningi online spotkały się z dużym entuzjazmem, jednak to powrót na murawę dał małym piłkarzom prawdziwą satysfakcję.
Czekaliśmy na to bardzo długo, chłopcy też bardzo czekali, żeby móc wrócić znowu na boisko, znów poczuć e, piłkę na murawie, więc było to niesamowite uczucie i każdy czekał na to bardzo mocno. Chłopcy dbali o to, żeby mimo wszystko w warunkach, które mieli, ruszać się i pozostawać aktywnym, także powrót do formy nie był wielkim problemem.
Ja dużo czasu spędzałem i iście na metalowców, tam grać w piłkę. No i tam graliśmy bardzo często.
Ja mam swoją bramkę, więc trenuję cały czas.
Podopieczni Parasola, zapytani o emocje towarzyszące im przy powrocie do treningów, byli bardzo zgodni.
No fajnie, nareszcie można pobiegać, a nie tak w domu ciągle.
W końcu mogę grać z kolegami, spotkać się, e, bawić się, ćwiczyć.
Choć najmłodsi dla klubu są najcenniejsi. Parasol przygotował dla piłkarzy wiele atrakcji. Teraz każdy może przekonać się, jak smakuje profesjonalny trening.
Stwierdziliśmy w klubie, że Dzień Dziecka to jest za mało, więc dlatego postanowiliśmy zrobić miesiąc dziecka. Zachęcamy wszystkich zawodników z Wrocławia, z okolic, ale też nie tylko, z całej Polski, ponieważ szukamy też zawodników do grania w ligach wojewódzkich, czy to też w juniorach, czy też w trampkarzach, czy młodzikach, więc też jakby jesteśmy otwarci na chłopców z różnych rejonów Polski. Każdy ma możliwość przyjścia. Zobaczcie, jak to jest uczestniczyć w treningu, kiedy prowadzi go profesjonalny trener, kiedy trening jest też profesjonalny.
Warto wykorzystać taką szansę. Jednak to nie wszystko, co klub ma nam do zaoferowania.
Już niedługo ruszamy z półkoloniami. Ostatni tydzień czerwca, dwa tygodnie lipca, w tym roku niestety tylko trzy tygodnie, ale myślę, że trzy barwne tygodnie, mnóstwo trenerów tutaj pracujących u nas w klubie, mnóstwo atrakcji, świetnej zabawy i na pewno zrobimy wszystko, żeby ten okres, w którym obecnie się znajdujemy, na pewno w żadnym sposób nie przełożył się czy na półkoloniach, czy na obozach na naszych chłopców i żeby czuli taką samą radość z tych atrakcji, jaką czuliby, gdyby nie było tego koronawirusa.